Witam serdecznie. Carmen, Bohol, Mariusz Szpakowski, Filipiny. Muszę jechać kupić wężyk. Jakieś tam drobne rzeczy dla Doniki w Carmen. I odwiedzę jeszcze Roniego. Zobaczycie, jaką ma świniarnię. Bo nie wiem, czy pokazywałem.
You will talk and he will not understand.
Scared of what?
No, because
He will not talk. I will buy and he will be the one who bring only.
yeah, but you know, he mean that if you will talk, he will not understand.
It's okay, I will not talk to him. Come on, Bandon, let's go, chicks. Wstydzi się jechać, bo ja jeszcze będę do niego mówił coś. <laughs> Nie chcę dyskutować ze mną, no bo nie wiem, nie zna angielskiego. Lista produktów. Na szczęście niedużo. E, muszę na market iść i kupić jakieś e, przekąski dla pracowników i coś jeszcze. Dałem kartkę. E, Donika napisała, to się nazywa pinuto, oni nie wiedzą, o co chodzi. O, standard. Oni się nawet nie rozumieją.
No, try this one.
Okej, okej, okej. Pączki. What is pinuto? You have pinuto? Second position there.
Sa tindahan po nasa.
Where? Uh-huh. You don't know what is pinuto? Okay. Okay. Maybe I will take ten of this. ten pieces.
ten pesos.
Yeah. And maybe also the sticky rice, ten pieces. Yeah. Oczywiście źle pani mnie zrozumiała i próbowała mi dać to tu. Okay. Hi. How are you? Good? Jeszcze taki jakiś chlebek. Dla dziewczyn, one jedzą właśnie takie rzeczy. No to wszystko, wszystko smakuje tak samo. Wygląda inaczej, a smakuje tak samo. A tu możecie zobaczyć, jak pan Rony. Jeszcze muszę taki wężyk kupić, tylko dłuższy. Hello. Mom, I need something like this, but bigger, ten inches at least.
Flexible.
Oh, what?
Popatrzcie, jak Danika zaznaczyło od razu. <laughs> Żebym jakichś dziewczyn nie woził samochodem, to buty swoje zostawiła. A jest taka śmieszna. Niby zazdrosna nie jest, a jednak. <laughs> Zaraz jakieś szminki tu pozostawiam, wszystko, żeby takie kobiece sprawy, nie? Dobrze, niech zaznaczę. Patrzcie, jaki piękny serwis mamy, kurczę. Pod domem. Ty nie się zastanawiacie, co robię w serwisie. <laughs> Kurczę. Przyjechałem zmienić żarówkę, bo się spaliła żarówka. Gdzie on mi jedzie tym samochodem? Eee, indykator, znaczy kierunkowskaz są. Gdzie tutaj nie działa? Niech zmieni, bo mnie to wkurza cały czas, mi tylko świeci, że... O, tu działa wszędzie. Już brudny ten samochód. Teraz mi będzie pół godziny żarówkę zmieniał. No i już pierwszy problem. Zamienił żarówki i dał dobrą tu i dalej nie działa.
Call my chief mechanic.
Okej. Rozumiecie? Tą, tą co niby nie działała, włożył tu i działa. Naprawione, coś tam nie łączyło. O, tam żarówka jak się wkręcała, to tam coś nie stykało, także już jest okej. <laughs> Już myślałem, że, że zaczyna się, ale nie no, wczoraj opiłem samochód, to chyba nie będzie się psuł, zobaczymy. Jadę do Roniego, coś tam z komputerem, a, a jadę teraz do Roniego, nie wiem, drukarkę kupił, nie potrafię jej podłączyć, nie wiem o co chodzi. Trzeba to ogarnąć, no i przy okazji wam pokażę, jak Roni hoduje świnki. Chyba na razie ma jedno, miał cztery albo pięć, została mu jedna tylko. Ale nie wiem dlaczego, pozbył się chyba, stare już były, tak mi się wydaje. No, ale zaraz będzie miał kolejne, także no zobaczycie, jak u niego to wygląda. Chyba to pole z tymi bananami po prawej albo kupił, albo ma zamiar kupić teraz Roni. Hello. Ronnie home? Yeah? Dobra.
Hi. Ayo. Nie ma nikogo. Oh. Here we go.
Hello.
Hi, Ronnie. How are you?
I'm good.
So meet my friend Ronnie. <laughs> Idziemy. Nie wiem w sumie, czy pokazywałem już wam świniarnię tutaj Roniego. Ale chyba nie. Czekajcie. O. Tu? Nie. Dobra, dalej. Ale mnie coś ugryzło. O rany, Julek. Strasznie coś mnie ugryzło, jak przechodziłem tu. Czekajcie, to dziwne to było. Nie wiem. Może jakieś żmije, ale nie widziałem. Strasznie. Dobra, jak tutaj wejść? Dobra, Siaj poprosiłem, żeby mi otworzyła. Nie chcę jej zniszczyć, bo nie wiem, czy to nie jest zamknięte na stałe, może innym. O. You okay, Shai? <laughs> So how many pigs you have now, Shai?
Only five.
Ah, five.
One mother and only one sow and four piglet.
Widzicie? To są właśnie klatki dla świnek. I tu zawsze stały. Zobaczcie, raz, dwa, trzy. Trzy maciory. Jedna tylko została. I one stoją od urodzenia w takich klatkach. O tak to wygląda u niego. A tu this is for giving birth.
Yeah, yeah.
No, specjalny taki boksik na poród tylko. O, tak te boksy wyglądają. A to dla małych. Tutaj te malutkie po, po, po porodzie zaraz.
O, a tu są maluchy. A, how, how old they are, Shai?
Two months.
Two months?
Two months from birth.
A. O, a tu kolejne. No cześć. A.
That's are the smallest one.
A. Jest trochę roboty z tym, słuchajcie. No ale możecie sobie teraz porównać boksy u mnie, a tu. I mówię, i te, te świnki duże, te maciory.
What day is today?
I don't know, Shai.
Uh, July. Yeah, two months. Two months.
July, yeah, third, third, third July, o.
Yeah. Mm.
No i one są trzymane po prostu tak jak tutaj widzicie. Od urodzenia w zasadzie. Znaczy od urodzenia, jak już można je wstawić, tam chyba dwa czy trzy miesiące powinny być chyba. No tak mi Roni powiedział, że tak wsadzali. No i, i potem jak jest tylko poród, to prze, przerzucają ją tam, do tego miejsca. And this so uh, Shy, how old is she?
Six, seven years?
Six, seven?
Yeah.
But she's still giving uh, ba babies?
Yeah, still giving very good.
Sześć, siedem lat ma. A co jej taki język wychodzi? Co ona z tym językiem ma? Widzicie? No, nie wiem o co. <laughs> Kurde. Okay, thank you, Shy, for showing me.
Okay.
Także zobaczyliście świniarnię u Roniego. No. Idę z Ronim pogadać i podłączyć mu tą drukarkę. Ten pan, którego widzieliście na wejściu, jak wchodziłem, na ataku dostał padaczki. Po kilku wylewach jest chyba czterech czy pięciu, z tego co Roni mi powiedział. Wiem, że powiecie, że, że to niemożliwe, ale jednak możliwe. Zabierają go, a ja uciekam. Jestem. Proszę bardzo, na telefonie. Oh, hello. How are you, baby?
Cześć, Bąbel. Bąbel. Chyba w takim modzie śpiocha jest. O, sąsiadka przyszła, hi.
Ken?
You look so beautiful today, Mickey Mouse.
Oh.
Taką piżamkę. No właśnie, pokażę wam, co zrobili tutaj.
You're late.
I'm late? Why? With snacks? A, bo dla pracowników snaki miałem kupić. No i kupiłem, tylko za późno przyjechałem. Toaleta, umywalka, lusterko.
Wow, di na ta kay
Tutaj też, nie wiem.
Bye.
Nie wiem, jak oni mi zainstalują tą e, grzałkę na wodę. Dlaczego ta rurka jest tu na dole, a nie tam? E, po prostu nie zwróciłem na to uwagi.
Ah, ugna ko poy, ugna ko poy mukuha og
Boże, bardzo ile browarów. Ładnie tutaj. Może dlatego tak krzywo te ściany robią.
Wa man ko basig ag mga laki gipalitan na way lista-lista kung ilista ba ninyo ha kay
Rury zabezpieczone.
kung mangutana ko ani.
Kanang beer no kanang kabayo. Nimuha na ito.
Kita na Sprite.
Where this pipe is going?
Over there.
Wkopali ją. Here? O, okej. No i dobra. Najwyżej później jeszcze do kupię rurek, bo może rurek im nie, nie starczyło. Jakimś cudem, nie wiem. Kupiłem, żeby tam w te krzaki doszły te rurki. Nie wiem, dlaczego nie starczyło. Zobaczymy, jak Pepa moja gwiazdeczka. Cześć. Ojej. Oj, o. Widzicie? Chodzi, nie patrzy. Już jednego zgniotła w nocy. Stanęła na nim. Popatrzcie.
This one pig is pet of mama.
Nie. Nie. Widzicie? O, będę musiał jechać zamówić okna.
Mabot pa man ato.
I drzwi. A póki co, niech mi podłączą tu wodę, niech zainstalują wszystko. Maria sobie tu krzesło rozstawi, albo sofę. Dziewczyny się będą myć, mama z Daniką, ja będę patrzył. <laughs> O Jezu. Stolik na kawę będę przyglądał się. Nie no, żartuję. A, i podłączyli też tutaj umywalkę. O, widzicie tutaj? Także już nie trzeba z wiadrami chodzić.